Jeffrey Dahmer, Jeffrey Dahmer, Joseph Fritz, Trynkiewicz. Jakbym was spotkał, to bym was rozjebał, kurwa. A jak
Nice! Kurwa, guys!
Holy shit, guys. Good fucking shit. I fucking love you.
Very kurwa good and fucking shit is kurwa pierdolę.
Walka w basenie z kefirem. Kurwa, ale tego kefiru, chłopaki. Szkoda kefiru. To szkoda kefiru.
Czy ja schudłem? Tylko 20 kilo. Ale jeszcze, pa! Janek, a ty masz szyję? Janek, masz szyję? Nie, nie masz chyba szyi. Nie no, mam. Coś tam mam.
Kurwa, krzaki pod ziemią, ty. O, kurwa! Ja pierdolę! O, jak się przestraszyłem! Jak się przestraszyłem! O kurwa, o kurwa! O kurwa!
Ty kurwo! No co to ma być? Dlaczego tak wychodzi? Iś! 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 Tacy to są doceniani,
O kurwa.
Mówisz o mnie czy o sobie? Idę.
<laughs> O sobie! Iść kurwa! Bankaj! Ale masz farta!
<laughs> Bankaja. Ja pierdolę. No mocny jest, no.
Cześć, Wyjebkowiczko, to się nie odzywa prawie w ogóle, zapomniała o moim istnieniu i odpisuje mi sporadycznie, kurwa, ten.
Przecież odpisuję.
Czekaj, bo walę konia, poczekaj.
Ale jest rakieta. A jak o kurwa, dupy <laughs> nie mogę chyba dupy pokazać, nie?
Połączyli się Państwo ze szpitalem psychiatrycznym w Choroszczy. Prosimy ponownie numer wewnętrzny lub poczekać.
Choroszcz.
Ślimak.
Poczekaj, poczekaj. A czemu ślimak?
Bo ma takie powiedzenie. Ślimak, ślimak, pokaż rogi, dam ci sera, pierogi. To jest, ma taki zbieg. W sensie ma taką skorupkę taką, jak wiesz.
Skorupkę ma, tak?
Taką, no, taką skorupkę, no.
Okej.
150 BPM, jak tego słucham, zaraz ustawiam na dzwonek. Ja.
Siadaj, pała! Zostajesz po lekcjach.
To by trzeba było same pały dostawać. Albo ją w dupę wyjebał.
Mam tak.
Ty czytaj, dziku.
Dobrze. Oczywiście, będę twoją sekretarką.
Dzięki, dzięki.
Noszę dzisiaj spódniczkę krótką, rajstopy czarne. <laughs> Zrobić ci kawę. <laughs> Dobra.
Samir to paja, legionisto bliżej jaja, Samir to paja.
Siwa, siwa.
Samir to paja, legionisto bliżej jaja, Samir to paja.
No mówę, Memesi.
Natalia sroka, bo nie ma drzewu. <laughs> Ale ostro. Na koncert? Ciekawe gdzie?
No tylko, że właśnie kwestia jest taka, że to musi być pewna Ty kurwa, widzieliście? Ty wchodzę, nie? I chłop chłopa wali na kurwa pile, widzieliście to?
Dobra, wchodzimy.
No kurwa, wchodźcie do chuja! Nie, zobaczcie, co oni robią!
Zajebiście, jelo.
Niestety. A Oliwia, kurwa mać, naprawdę, ty to masz super. Tak przy ludziach 1500 widzów.
Panie. Grupka streamerów, m.in. Xayoo czy Rybson, rozjebali drużynę esportową, która inwestuje setki tysięcy w graczy, bootcampy i inne. Opinia? Opinia jest taka, że piękne to jest, bo pokazuje, że niekoniecznie pieniądze grają, tylko umiejętności z krwi i kości nabyte w Lidze Legend.
No nic nie odwaliłam, to prawda. Zgadzam się z tym. Nic nie odwaliłam ostatnio. Trochę mi tego brakuje. Coś bym odwaliła.
Samir. Słuchajcie, ja bym z chęcią sprawdził Samira, ale tego nie zrobię, dopóki ktoś nie dojrzeje do tego, żeby przestać sobie robić ekipowo ze mnie jaja, więc na dzisiejszy dzień mi się nie chce tego sprawdzać, więc nie musicie spamować. Dzięki za to.
No nic, no Żabson jest kur...
Okej, czyli tak pół na pół. A, ten wąs waszą matką trząsą. Dobra, przepraszam. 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 Przepraszam.
Inne.
Wow.
No kurwa, Ej, patrz.
Też. Rudej ninja pizda.
Stop!
Lecz kaczaki? I po co kłamałaś, frajerko?
Gdzie to on będzie ten? Będzie
Będziemy tak!
Negocjator.
Kurwa!
Chłopie, twoje wiadomości jakby dziwne są. Dziwne to jest dla mnie. Nie obchodzi mnie ile masz lat, tylko jak się zachowujesz. Albo to, ej, mam pytanie, jak myślicie, że może być jakaś epidemia znowu na przykład za 2 miesiące? No jest epidemia debili na czacie aktualnie. Zaczęła się od ciebie, jesteś pacjentem zero. Albo czy przygotowujecie się na jakąś taką ewentualność na przykład, kupujecie maskę gazową. Już nie pomoże.
Przepraszam, czy jest pan kefirarz? Ja chciałem zagadać.
Widziałem!
Ej, wiesz co, szkoda, że ten, bo byśmy razem teraz mogli kefir wypić.
Opaliłbym kefirek.
Ale taki dobry.
Czemu tu nie ma Krasnego Stawu? Gdzie oni są? Niech się powinni się wystawić.
Ja myślę, że w ogóle to jest do zrobienia, jakby chcieli PR-owo.
No chodź. A, po drugiej. Chodź, zwierzaczek też. Chodź, Paweł.
Ale masz kutasa!
Przestań, nie przy ludziach, nie przy ludziach.
Ostatnio nie widzisz mnie sporo, lecz się nie martw, mam to pod kontrolą. Oni oddadzą głowę za wszystko diamentowe.